Panie Jurku, dzisiaj na Warcie wydarzenie, którego gorzowianie chyba nie pamiętają, bo nie wiadomo, czy w ogóle coś takiego się działo kiedykolwiek tutaj. Co się dzieje, proszę powiedzieć?
No nie, nie pamiętają, bo, bo nic takiego nie było, bo od niedawna, znaczy od niedawna, no, siedem lat już my się kąpiemy, morsujemy, ale w jeziorze, w morzu. No i w dwa tysiące dziewiątym roku, pierwszego lutego przepływaliśmy w Krakowie Wisłę. I w tym roku postanowiliśmy przepłynąć Wartę. No i dzisiaj właśnie jest próba generalna. Dwie osoby popłyną, pojedynczo, jedna osoba, później druga osoba, w celu ustalenia yy, długości czasu, w jakim trzeba będzie przebywać w wodzie i nurt wody, jak daleko zniesie yy, kolejnego morsa, bo przewidujemy na osiemnastego marca na godzinę dwunastą będzie tutaj około trzydziestu, trzydziestu morsów, którzy będą chcieli przepływać Wartę.
Zaczynacie tutaj, planujecie wypłynąć koło loku, na wysokości loku.
Planujemy, no najpóźniej do Oloku planujemy wypłynąć, dlatego dwóch dzisiaj płynie, że jeden popłynie. Jeśli wyjdzie mu za daleko, będziemy musieli przesunąć się albo w tą, albo w tą. No, będziemy to regulować i później już jakoś to zobaczymy, jak to wyjdzie.
Woda ma ile stopni, sprawdzaliście?
Woda ma około trzech stopni. W jeziorze ma półtora, dwa.
Cieplutka.
A to jest już ciepło. No, no, kąpiemy się w takich ekstremalnych warunkach, to woda ma w granicach, przy lodzie oczywiście, tu gdzie my się kąpiemy, w granicach pół stopnia stopnia.
Pięknie!
Przywiąż i tego, gratulacje moje.
Ach.
Nie ściągaj.